Według badań jesteśmy jednym z najbardziej podzielonych społeczeństw w Europie. Niektórzy z nas widzą dużo podziałów wśród swoich bliskich, dla innych to nie jest problem. By dowiedzieć się, jak Polki i Polacy postrzegają podziały, zaprosiliśmy ich na dialog pod tytułem Czy Polska jest podzielona?
W Polsce jest trochę coś takiego, że Polacy kochają Polskę, ale trochę nie lubią innych Polaków. To znaczy łączy nas naprawdę dużo więcej niż nam się wydaje. Wszyscy dążymy do tego samego celu, ale po prostu dążymy w inny sposób do podobnego celu często. Wydaje mi się, że często to właśnie podziały łączą Polaków w jakiś taki dziwny sposób.
My po prostu nie dość, że jesteśmy podzieleni, to jeszcze w ogóle się nie widzimy. Że żyjemy w jakichś swoich bańkach, gdzie sobie pielęgnujemy jakiś swój obraz świata, własne przekonania, że wartości i tym. No i za bardzo nie dostrzegamy tego, co się dzieje w innych bańkach.
My nie jesteśmy podzieleni, my jesteśmy rozdarci.
Uczestnicy różnie postrzegali podziały. Dla jednych były szansą na różnorodność, dla innych zagrożeniem dla społeczeństwa.
Podziały nie zawsze muszą być problemem i to zależy kiedy i jak one eskalują, bo jeżeli po prostu jesteśmy w jakichś tematach podzieleni, <clears throat> ale właśnie potrafimy dyskutować i potrafimy rozmawiać i jakby godzimy się na to, żeby się nie godzić ze sobą, w takim sensie, że na jakiś temat, to takie podziały są okej.
Się okopujemy w swoich tych opiniach przez ten podział. Też słyszałem, spotkałem się z sytuacjami, że to ludziom niszczyło relacje po prostu. Czy to w rodzinie, bo ktoś miał inne poglądy albo inną tożsamość niż tego się oczekiwało.
Uczestnicy różnili się też w kwestii potencjalnego zjednoczenia Polaków. Jedni mówili o tym, że Polacy potrafią zjednoczyć się wokół ważnych kwestii społecznych, inni byli zdania, że wręcz przeciwnie.
Ja a propos tego optymizmu związanego z tym, co się zadziało rok temu, jak ruszyliśmy spontanicznie jako społeczeństwo, nie właśnie jako instytucja, tylko społeczeństwo z pomocą. Moim zdaniem stało się to też rok wcześniej, czy tam kilka lat wcześniej w pandemii.
Wszyscy zgodzili się natomiast, że natężenie sporów dramatycznie wzrosło w ostatnich latach.
Myślę, że nie wchodzę w niektóre tematy nie dlatego, że chcę mieć spokój, ale dlatego, że nie muszę mieć racji, a wolę mieć relacje.
Polska jest niestety podzielona. Z roku na rok jest coraz bardziej podzielona. To, co się dzieje z mojego punktu widzenia, pokazuje, że w Polakach nie ma jedności.
Uczestnicy byli zgodni, że media i rząd odgrywają dużą rolę w podsycaniu podziałów.
A na jakimś etapie w ostatnich latach w takim dyskursie społecznym zostały przekroczone te moje granice.
grupy, którą reprezentuję, albo poglądy w jakiś sposób, które są mi bliskie, to bardziej emocjonalnie do tego podchodzę, ale to wynika z tego, że te granice już zostały przekroczone w takim dyskursie takim publicznym, ekologii, jakby już nawet, ale z drugiej strony myślę, że osoby, które są blisko związane z Kościołem, też będą bardzo emocjonalnie reagować, bo ich granice też zostały przekroczone.
Dzieli ludzi. No tak, bo taka jest metoda rządzenia. Po prostu, żeby rządzić, trzeba dzielić. Nikt po prostu innego przez wieki nie wymyślił i po prostu ci, którzy wygrywają wybory, ich celem jest najpierw wygrać te wybory, a potem utrzymać władzę.
Pamiętaj, że różnice pomiędzy nami są okej. Ważne, żebyśmy potrafili znaleźć wspólną płaszczyznę.
Ja jedyne, czego potrzebuję, to to, żeby być usłyszaną i w miarę zrozumianą. W miarę. Nie mówię, że trzeba akceptować albo jakby... I to jak jest jakieś tam moje oczekiwanie względem drugiego rozmówcy, a niekoniecznie to, żeby on był taki jak ja, bo ja lubię te nasze podziały.
Przed nami kolejne dialogi na inne tematy. Wejdź na www.polskidialog.pl, wybierz temat i zapisz się. Do zobaczenia.